Witam, dzisiaj krótki filmik z serii Handlujemy na eBay, tudzież na innych portalach. Chciałem dzisiaj omówić taką fajną rzecz, jak opakowania. A tutaj ostatnio wpadła mi taka do głowy taki filmik krótki. Tak się nosiłem, nosiłem z zamiarem, a mówię nagram, może żeby ludzie wiedzieli, o co tu chodzi. I chodzi, w sensie, to chodzi bardziej o ekologię i coś, co się nazywa etyka w handlu i nie tylko. I opowiem Wam coś, co będzie niepopularne na pewno, ale zrozumiecie, o co mi chodzi chwilę później. Zacznijmy od prostej rzeczy, czyli jak pakować rzeczy, żeby po pierwsze były zabezpieczone, a po drugie były yy, tanio zapakowane, bo im mniejsze opakowanie dacie do danego produktu, tym bardziej ekologiczne, tak naprawdę, ekonomiczne i, i etyczne jest to opakowanie, bo wtedy na przykład, tak jak na przykład co robi Amazon. Amazon, jak coś od nich kupujesz, to produkt zapakowany w karton, czyli taki jak to, idzie w kartonie takiej wielkości. To jest bardzo nieetyczne pakowanie. Do tego jeszcze masa wypełnienia tu wchodzi. Straszne, straszne, straszne zużycie materiałów, plastików i nie tylko. Ale na przykład, jeżeli mamy taki produkt, no to nie widać tytułu, dobra, nie będę pokazywał, czym tam handluję między innymi. I on już, dobra, pokażę, to są baterie. I on już jest fabrycznie zapakowany i w zasadzie nie ma możliwości, żeby go uszkodzić, to jeżeli go zapakujemy w taką kopertę, która w zasadzie jest idealnie na wymiar, to wchodzi idealnie w tą kopertę, bardzo łatwo szybko się pakuje, to jest idealne zapakowanie. Oczywiście, jeżeli pakujemy coś, co na przykład, o, szklankę z moją wodą, na przykład jeżeli pakujemy szklankę, to wiadomo, że do takiej szklanki trzeba już użyć kartonik. No taki będzie za mały. No i żeby szklanka się nie zbiła, to w zasadzie taki karton będzie już odpowiedni, niestety. Masa wypełnienia. Oczywiście wypełnienia są różnego rodzaju. Ja tutaj mam wypełnienia na przykład, o, są takie wypełnienia też. E, dużo bardziej ja wolę wypełnienia pod tytułem gazety, bo gazety, które zużywam, oczywiście tą szklankę trzeba zapakować w folię bąbelkową, później trzeba obłożyć dno, obłożyć boki, obłożyć górę i dopiero zamknąć. I taka szklanka będzie bezpieczna w transporcie. Niestety przy szkle i, te, i kruchych przedmiotach, no tego opakowania będzie dużo. Ale w momencie, kiedy mamy produkty, których, które nie potrzebują masy pakowania, to nie, nie nadpakowujmy tego, bo to rzeczywiście bardzo klepie nas po kieszeni, to środowisko klepie po środowisku, a Nie ma to sensu większego, tak jak mówię na tym przykładzie. Dobierzmy odpowiednie opakowanie rozmiarowo do odpowiedniego produktu. Teraz w kwestiach ekonomicznych. Koperty, gdzie ja kupuję? Zaskakująco kupuję koperty w funciaku, wychodzą dość tanio. Nie kupuję w bulkach, chociaż powinienem, wyszłoby to dużo taniej, ale wtedy muszę kupić dużą ilość, zestorage'ować to, a ja do funciaka i tak chodzę w zasadzie prawie codziennie, więc, więc yy, kupuję tam załóżmy po dwa, po trzy opakowania tygodniowo i to mi wystarcza. To na przykład w coś takiego pakuję yy, kominiarki, które też sprzedaję dość dużo. Mam dobrego suppliera, dobrych kominiarek z Polski, nie z Chin. I jedna kominiarka tu wchodzi złożona w wielkości dużego listu. I to jest bardzo dobre opakowanie i szybkie. Akurat te koperty są dość kiepskie, ale w funciaku bywają też dobre. No i oczywiście większość koszulek, t-shirtów, większość y, damskich, cienkich y, topów pakuję w to. Jak coś jest cięższe niż załóżmy dwieście gram, to już trzeba się zastanowić i wtedy już należałoby wybrać plastikową. No, y, takie plastikowe, które się, są biodegradowalne, to z tą biodegradowalnością to też tak jest nie do końca, a poza tym yy, są strasznie drogie, więc już taka tej, tej samego rozmiaru plastikowe opakowanie i wtedy rzeczywiście się nie przerwie. Te koperty y, y, papierowe, jeżeli są grube dosyć, no to można ryzykować nawet powyżej dwustu gram ciężkie i się nie przerwą. I teraz wrócę do tego tematu, który powiedziałem, że będzie popularny. Broń Boże, nie kupujcie kopert ani opakowań sto procent recycling. No i teraz mówię dlaczego. Wyobraźcie sobie, że papier, najlepszym recyklingiem papieru jest spalenie. Najmniej zużycia e, energii, najmniej toksycznych wyziewów spowoduje się, że ta kopertę po zużyciu, w sensie dostajesz coś z tej koperty i ją spalasz, wtedy ona najmniej robi toksyn. Jeżeli to wszystko, tak jak my robimy w każdym jednym kraju, na przykład w U K, dasz do specjalnych binów, prawda, na recycling, to tak. Te biny muszą najpierw być zwiezione przez śmieciarę. Śmieciara jedzie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt kilometrów do fabryki recyklingującej, sortującej. Z fabryki sortującej jedzie to do fabryki, która przetwarza to na pulpę, na, na gotowy papier. I dopiero załóżmy stamtąd w dużych rolach jedzie do firmy, która produkuje ponownie coś z papieru. To nie jest ekologiczne. Tam wchodzi masę, ale to masę procesów chemicznych do produkcji papieru recyklingowalnego.
E, pomijając już spaliny, jakie śmieciarki, fabryki, to wszystko, to nie jest ekologiczny proces. Ja też się zdziwiłem, jak to usłyszałem i rzeczywiście tutaj to wszystko było ładnie i ładnie opisane, dlaczego tak jest. E, I tak samo jest z drewnem. Mówi się, że drewno, jak upadnie drzewo, powinno się zostawić, żeby naturalnie zgniło. Ale to samo drzewo, załóżmy, jak upadnie, je potniemy i spalimy w piecu, to ono wytworzy mniej spalin, niż jak zostawisz je do rozkładu i rozkład powoduje wytwarzanie masy spalin. Takich, no nie takich samych, ale dużo więcej zanieczyszczenia środowiska w wyniku procesów gnilnych powstaje niż podczas gdy się to, to drewno wrzuci do pieca. Więc teraz jaka jest alternatywa? Alternatywą na pewno nie jest plastik. Ja unikam plastiku gdzie mogę. Pakuję plastik tylko wtedy, jak wiem, że się w papierze nie wytrzyma. Alternatywą są papierowe koperty i papierowe boksy różnego rozmiaru z upraw kontrolowanych. Czyli są drzewa, które rosną dość szybko, w sensie tam załóżmy w, dziesięć, w okresie dziesięciu lat jest gotowe do ścięcia i papier z tych upraw jest najbardziej ekologiczny. Niestety tak to wygląda. Ja wiem, że tutaj nagonka przez wiele lat była, że recycling i w ogóle. Tak naprawdę recycling to jest wielki biznes. Nic innego. To jest wielki biznes i e, nie produkty recyklingowalne, e, jeśli chodzi o papierowe akurat dokładnie mówię, nie, nie wszystkie, o papier jeśli chodzi, to nie jest produkt ekologiczny. On nie jest eco-friendly. On może i jest z papieru reużytego, ale proces, jaki on przechodzi, żeby być tak zwanym ekologicznym, jest długi, skomplikowany, energochłonny, czasochłonny, pieniędzochłonny i nie, da, nie jest wymierny do efektu. Więc szukajcie produktów, jeżeli koniecznie chcecie być bardzo ekologiczni, z takim drzewkiem, że pochodzi z, re, z tych y, y, kontrolowanych resursów. I wtedy takie produkty są bardziej ekologiczne od procesu, od produktów z recyklingu pełnego, jeśli chodzi o papier. Tym miłym akcentem zakończymy na dzisiaj. Chciałbym, jeżeli jeszcze nie, nie subskrybujecie, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli macie jakiś komentarz, to oczywiście możecie mnie zbluzgać, że to, co mówię, jest nieprawda. Są filmy, programy, nawet na, w mainstreamie mówiące dokładnie o tym, że tak właśnie jest. Pozdrawiam, cześć.